Gdzie ty jesteś?
Ale ty się świecisz.
O! O! W blasku słońca.
<laughs> Będziemy tańczyć wokół ogniska. Ty, a jakiś poradnik do tego był? Co mamy robić?
Chyba był, ale <laughs> nie chciało mi się czytać. Musisz znaleźć kamień.
Mam patyka.
Masz patyk? A masz może jakiś kamień?
Mam patyk.
Bo kamieniem możesz niszczyć drzewo chyba.
Nie, ale mam patyk, to jest ważne, będę niczym Dumbledore. <laughs> Ja cię z patyka walnę, czekaj.
Dobra, dawaj.
A.
<laughs> Żeś mi... Ej, o kurde, tracę głód.
Przebiłem cię na wylot.
<laughs> Nie, przestań.
Nie.
Moja wątrobica.
Damage human, zadałem ci damage.
Tak, widzę właśnie.
A. Jestem potężnym.
PeriX tygrysa znalazłem.
Jak to tygrys? W tej grze są tygrysy? Mam patyka, idę, idę, idę. Uuu.
Zabija mnie! Ja ci nie chcę.
A masz. Gonicie. Gonicie.
<laughs> Unga bunga.
<laughs> Już szybko, biegnij szybciej. A.
Unga bunga szakalaka.
Robię go. I
Ratuj mnie, mam 10 HP.
już go porobiłem.
O, daj mi go zjeść.
<laughs> Co można z tym zrobić? Da się go jakoś upiec? Upichcić? Chwycić? To potrzymaj ten patyk.
Śmiesznie mi się.
Jest. Gdzie mój patyk? Co się stało? Tu jest mój... O! Mam tygrysa? Idziemy z nim na ognisko.
Jezus Maria, jak ty pięknie wyglądasz.
Cieszę się. Dzięki za komplement. Trzeba znaleźć jakieś dobre miejsce. Myślę, że tutaj jest tak pod jaskinią, to tutaj się rozbijemy jakoś. Co mi się stało?
Czemu?
Czemu umarłem?
Czemu umarłeś?
Czemu mnie zaatakowały pszczoły? <laughs> Chcę zrobić coś? Czekaj, weź się nie ruszaj. Patwa. <laughs> No, masz taki łysy terep. Nie, nie dotykaj mnie.
<laughs> O, widzę cię! Mam patyk!
To jest drugi patyk. Dobra, ale jeszcze kamień jest potrzebny. O, to ty. <laughs> Ale jeszcze się podyle fajnego.
Zostaw mojego patyka! Jestem jak...
Jak?
Gandalf.
O, kokos! To jest kokos!
It's a coconut nut, it's a giant nut.
Nie, <laughs> zamknij się, bo idę cię dojechać patykiem. Jest! Ej, da się! Kokosa! Niszczę. Robię to. Jest! Mam to. Kokosik. Okej, where are you?
Małe się wydawało. Stój tam, gdzie jesteś!
Stoję. <laughs> Jak Patrz! Nie to. Kokos!
Koko! Jestem coraz bardziej głodny. Daj mi żreć.
Już to rozwalam. Jest! O! Spróbujemy to zjeść. Okay. O!
Eat. <gasps> Zjadłem. Plus 10 do zdrowia.
PeriX!
Co się dzieje? Zrób to.
Moja ręka!
Zrobisz to, wierzę w ciebie. Dasz radę. Zjesz kokosa.
Jak ja mam to dać do ust? Jak ja mam to dać do ust?
No, podnosisz do ust i klikasz E. Tam będziesz miał przycisk, kiedy kliknąć E. No co robisz? Moim jedzeniem rzucasz. Czekaj, ja ci dam, nakarmię cię, czekaj.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Nakarmię cię. Chodź, czekaj.
Dzieci w Afryce głodują.
Jedz.
Nie mogę.
Jak to? Kliknij E, nie masz nic takiego?
Nie.
To chwyć tego kokosa.
A. Czekaj.
Puszczam go. No, o! Dawaj. Zrób to.
Jak ja...
Scrollem do góry.
<laughs>
Scrolluj, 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 scrolluj. Zrób to.
Scrolluję!
<laughs> I
Scrolluję!
zjedz.
Uciekło mi!
No nie. Dawaj. I kliknij E. Kliknij E. Jest!
Jest!
Zjadłeś! Wbij oddawaj kamienia. <laughs> Oddawaj kamienia!
<laughs>
Zostaw mi go. Weź go daj. No, dobra, to ty idź, zetnij tam tą małą palmę.
Teraz.
Te.
Którą małą palmę? A, tamtą, dobra.
Tam, tam, a ja spróbuję wbić patyka w ziemię. Ach. Chyba...
Udało mi się. <gasps> Dostaliśmy jedzenie z tego!
Co? Gdzie? Gdzie? Żarcie. Idę do ciebie. A da się jeszcze to na mniejsze pociąć, czy coś?
Nie wiem. A to można zjeść tak po prostu, czy...
Da się. Nie, ja rozpalam ogień.
O!
O!
To! Deski!
Okej.
Mamy deski.
Dobra, to ty spróbuj jakoś położyć. Jeszcze potrzebuję trzcinę. Tak, to się trzcina? To takie wielkie liście, co ma. You know.
Palma? Co mogę zrobić z deski?
Postaw ją. W pionie.
Ono spada! Ono się nie położy w pionie, ono spada.
To trzeba je dobić kamieniem, trzeba je wbić chyba, wiesz?
Głupie drzewo.
To ty je położyć w pionie, ja będę bił. O, i kliknij R. O. Okej. Ale... Postaw to w pionie. Trochę niżej ziemi.
No.
Bliżej ziemi. To jest full? Nie no. Okej, teraz ja wezmę kamyczek.
Bij.
Okej. Okay. Kurde. Nie dosięgam.
<laughs> Karzeł.
<laughs> Nie dosięgam. Nie da się tego wbić. A spróbuj to położyć teraz. Kurde. Dobra. Trzeba znaleźć liście. A z tamtego drzewa nie wypadły liście żadne?
Chodź tu. Nie, liści nie było żadnych. Czy to jest arbuz? Nie, nie wiem, co to jest.
Jak to arbuz?
No to jest arbuz. Arbuz z drzewa, kozak.
Tylko kokosy są.
To wygląda jak arbuz, nie kłóć się ze mną.
Chyba ci zaszkodziły trochę.
Nie. A! Umarłem.
Jak to?
Nie wiem.
Co się stało? Z głodu może.
Nie wiem, tak po prostu. Może tak. Nie dałeś mi kokos.
Ej, ale stopą nadal ruszasz. Ty mnie widzisz, co nie? Czekaj. O, widzisz mnie teraz.
Nie, o teraz cię widzę teraz.
<laughs>
Stój nade mną.
Nie, nie!
Gus.
Co to za kamień? Ale wiesz, tak troszeczkę bliżej mojej głowy, bo tak mało cię widać. Nie mogę ruszyć głową, gdybym mógł ruszyć, to bym...
Obudź.
Zostaw ten kamień. Zostaw ten kamień. Nie!
Obudź się. Ja cię do wody pochowam, póki nie umrę. Idziemy. Idziemy. <laughs> Idziemy do wody. O nie, zaraz umrę, bo mi jest za zimno. Umrę. Nie chcę umierać. Tak mi dobrze było.
Weź mnie ze sobą.
Idziemy! Szybko. Śmierć zaraz mnie czeka.
Bo spal ten ogień.
Nie, umarłem.
Bracie.
I widzę tylko gwiazdy.
O, stopą ruszasz.
<laughs>